Siemanko towarzysze i towarzyszki. Jest godzina siódma dwadzieścia siedem. Właśnie wstałem, byłem na spacerze z psem. Siódma rano, sobota. Wybieg z psem, niesamowicie jest. Monty? No, tak. Na, pe- na pewno się przywita, jak ja, no właśnie.
Nie, nie proszę nie przeszkadzać.
Chcieliście vlogi, będą vlogi. Pokażę wam dzisiejszy mój taki cały dzień jedzenia, ale troszkę inny niż jem teraz aktualnie, chociaż czasami też tak jem, ale postaram się wam pokazać, jak bym jadł za tych starych czasów, kiedy jeszcze zaczynałem YouTube'a, nie miałem pieniędzy, byłem na studiach, czyli po prostu szybko, tanio, dobrze. Kawucza będzie dziś.
Kawucia będzie dziś.
Teraz słuchajcie, plan na każdy poranek dnia treningowego wygląda tak samo, podwójna kawa, chociaż właśnie nie wiem, czy nie zrobiłem potrójnej, bo nagrywając nie zwracałem uwagi, ile razy kliknąłem. Troszkę mleczka, bo jednak taka sama kawa, no jest trochę za ciężka dla żołądka, powiedzmy, czuję potem to gdzieś tam, więc... I to, co dalej jem, to wafle ryżowe z dżemem brzoskwiniowym. Możesz się zastanawiać, czemu jem same węglowodany, bo wafle ryżowe i dżem, a nie ma tutaj żadnego białka czy tłuszczu, a to dlatego, że taki posiłek jem dosłownie z piętnaście minut przed wyjściem na siłownię, jest bardzo wcześnie. Moje mo-, kichy, żołądek jeszcze nie zaczęły pracować na takich obrotach, żeby trawić białko. Pamiętajcie, że białko czy tłuszcz są ciężko strawne, więc zależy mi tylko, żeby podnieść poziom glukozy we krwi i zrobić dobry trening. Całe mieszkanie jest już tak dość świątecznie, sztuczny śnieg i tak dalej.
Bałwana mamy na oknie.
Tak, bałwana mamy na oknie. Taki bałwan. Że mamy dwa bałwany już w domu, bo drugim jestem ja. Nie wiem, jakoś tak chyba z psem po prostu czuję się świąteczny klimat, nie?
Montis, no nie wierzę.
No. Posiadanie pieska to jest tak cudowna rzecz. Powiem wam, że jestem tak wdzięczny za tego pieska. Boże, ile to spokoju wnosi w życie. <laughs> Zanim jeszcze pójdę na siłownię, to powiem wam, że stęskniłem się za takimi normalnymi filmami, bo widzieliście, że ostatnio zacząłem taki projekt z Bartkiem, gdzie robię mu przemianę i tak w ogóle dziękuję wam za opinię, bo nagraliśmy dwa filmiki, gdzie próbowałem trochę nowego formatu, ale daliście mi znać po komentarzach, że to nie jest coś, co chcecie oglądać, a ja sobie cenię waszą opinię. Więc, y, trzeci odcinek całkowicie pomijamy i nagrywamy finałowy odcinek w takim moim starym, dobrym stylu, gdzie siedzimy, rozmawiamy sobie. No nie, niedługo zobaczycie cały film, bo pojawi się kilka dni po tym filmie. Mm, niesamowity posiłek. Jo, jo, ja już jestem po treningu, mam nadzieję, że będzie mnie tutaj dobrze słychać i nie będzie słychać tej beznadziejnej muzyki w tle, która pewnie ma prawa autorskie. I opowiem wam tak na szybko, co tam u mnie aktualnie, jeśli chodzi o trening.
Jak widzicie, robię cardio, co jest dla mnie dosyć nietypowe, ale ostatnio znacznie mniej mam treningu siłowego w swoim ogólnym takim treningu, bo trenuję siłowo, powiedzmy trzy razy w tygodniu. Zawsze jest to trening F B W, czasem nawet tylko dwa razy w tygodniu. I do tego robię dwa razy w tygodniu tenisa. Raz robię sobie trening z trenerem, a raz gram w lidze w tenisa. I to jest taka moja nowa zajawka, bo zauważyłem, że po prostu po tych ośmiu latach treningu na siłowni w jakiś sposób już jestem dosyć blisko tego sufitu. I gdybym chciał więcej zbudować mięśni czy coś takiego, musiałbym się znacznie bardziej poświęcić na siłownię, skupić się na liczeniu kalorii i tak dalej, a nie do końca chcę poświęcać swoje życie na obsesyjne patrzenie na swoją sylwetkę, bo nie startuję nigdzie w zawodach i wystarczy mi tak, jak wyglądam. I to myślę jest ważny etap, żeby wystarczyło wam tak, jak wygląda się, bo nawet trzymanie formy to jest fajny cel. Nie trzeba być ciągle większym, większym, bo myślę, że takie coś to już jest bardziej taka bigoreksja i zaburzenie postrzegania swojej sylwetki, aniżeli pasja. Także u mnie aktualnie ta siłownia jest taka lżejsza niż kiedyś. Kiedyś robiłem martwe ciągi po dwieście dwadzieścia do dwieście trzydzieści kilo i to było moim głównym celem. A teraz chcę też być sprawny, a nie tylko wielki i sapać na każdych możliwych schodach. Także tak aktualnie wygląda u mnie trening i uważam, że jestem w formie życia, co mnie bardzo cieszy, bo tak jak mówię, utrzymanie formy życia jest świetnym celem i pokazuje, czy ktoś, dla kogoś siłownia jest pasją, bo jeśli ktoś robi formę w trzy miesiące, a potem ciągle ma efekt jojo i wraca do punktu wyjściowego, to nie możemy powiedzieć, że ta osoba jakby dokonała celu. Mimo tego, że ten niby cel końcowy osiągnęła, to przez to, że się poddała, traci to wszystko sens. Także na ten moment moim celem, podsumowując, jest takie utrzymanie tego, co sobie wypracowałem przez lata i uważam to jako fajny cel. I tak, tak jak mówię, jestem zadowolony z tego, jak wyglądam i myślę, że na tym mogę skończyć tą pogadankę, chociaż jeszcze z piętnaście minut będę sobie tutaj jeździć. Także no. Dzień dobry. Dobra, wróciłem właśnie z treningu i szukam jakiegoś posiłku na szybko, bo mimo tego, że w mojej aplikacji jest ponad sto dwadzieścia przepisów, to no ja lubię wybierać po treningu te, które mega szybko zrobię, nie kminię i stawiam na klasyczną jajecznicę, bo jestem głodny, więc chcę zjeść jak najszybciej. Pyk, klasyczna jajecznica, dodaj, dodaję, pyk, tutaj mam ile kalorii i tak dalej, wkleję wam w ekran. Tam mamy cztery jajka, pięć gramów masła, dziewięćdziesiąt gramów grahamki, jakieś warzywa, obojętnie jakie, i całość ma sześćset dwadzieścia pięć kalorii. A tutaj macie zdjęcia innych użytkowników tej fantastycznej potrawy, jaką jest klasyczna jajecznica. <laughs> A dobra, słuchajcie, bo na początku filmu powiedziałem, że ten dzień jedzenia będzie taki tani, szybki, tak jakbym był studentem, coś takiego.
Więc no, postaramy się podliczyć, ile to mogło kosztować. Mamy cztery jajka, czyli cztery złote. Bułka bawarska to jest złotówka, powiedzmy. I jakieś warzywa, myślę, że kolejna złotówka. Także mamy tutaj sześć złotych. Poprzednie wafle z dżemem myślę, że mogły kosztować też za złotówkę. Czyli mamy na razie siedem złotych wydane. Zobaczymy do końca dnia, czy uda mi się zmieścić dwadzieścia złotych, czy może trochę więcej. Zobaczymy. Lecimy dalej z tym filmem. Ju, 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 ju. Słuchajcie, przyszło mi kilka paczek od kurierów, także będę udawać, że moje dni są tak ciekawe influencera, że ja codziennie dostaję paczki. Pierwsza i najlepsza paczka to żelki owocowe od y, tutaj mojej dziewczyny Marty.
Nie, Monty, nie.
Marta codziennie mi robi prezenty. Znaczy no, jest kalendarz adwentowy i codziennie dostaję jakiś nowy prezent. Czasem jakieś fajne, czasem takie... Wszystkie są fajne, czasem może, jak to powiedzieć, takie...
Niektóre bardzo drogie, niektóre...
Niektóre bardzo drogie, niektóre takie... Mmm. Tu dostałem pakę z G B S-a. Nie wiem czemu, nie wiem dlaczego, chyba mnie właściciel Mateusz lubi, także pozdrawiam. Mamy kawki o smaku bułeczki cynamonowej i piernika korzennego. Piłem klasyczną, bardzo dobra, ale takich jeszcze nie piłem. Ja ogólnie kawy rozpuszczalnej dosyć długo nie piję. Nie dlatego, że jest niezdrowa, bo kawa rozpuszczalna o dziwo ma takie same wartości jak zwykła kawa i to jest mega spoko, ale dlatego, że no mam ekspres do kawy i wiadomo, że yy, wolę taką prawdziwą kawę, powiedzmy, chociaż rozpuszczalna kawa też jest prawdziwą kawą, po prostu proces tworzenia tej kawy jest ciut inny. Kurde, dobre, jak ktoś lubi takie rzeczy, o, no to mi o wiele bardziej smakuje. Lecimy dalej. GymBeam kalendarz adwentowy wypuścił i codziennie otwieram sobie jedną kolejną rzecz. Dzisiaj mamy, jak to nagrywam, siódmego grudnia, szukamy siódemki. Number seven. Zobaczmy, co tutaj mamy. Shot imbirowy, coś takiego. Nienawidzę tego, w sensie to jest dobre, to smakuje jak imbir, ale ja nienawidzę imbiru. A, nie jest źle, myślałem, że będzie gorzej. I słuchajcie, korzystając z okazji, że stoi tutaj GymBeam, a ja z nimi współpracuję dwa lata, to mam dla was fajną wiadomość. A ta dobra wiadomość brzmi tak, że na GymBeamie jest mój zestaw, gotowy zestaw suplementów, które polecam, więc dodajecie tylko jeden produkt do koszyka, cały zestaw i dzięki temu macie najtaniej na świecie, bo dosłownie macie tam rabat z dziesięć procent, jeszcze mój kod Simonte pięć na to wchodzi i za niecałe dwieście złotych macie odżywkę białkową. Ja wybrałem do swojego zestawu smak naturalny, bo ma najkrótszy skład, do tego omega trzy i witamina D trzy, to jest świetne, że to jest w jednej kapsułce, nie musicie mieć osobno dwóch suplementów. Magnez w takich tabletkach do rozpuszczania o smaku mango, przepyszne to jest i dlatego w kapsułkach do rozpuszczania, bo uważam, że magnezu nie trzeba suplementować codziennie, bardziej w takie dni, gdzie macie dużą aktywność. Ja na przykład jak idę gram w tenisa, to potem sobie po takim meczu w tenisa suplementuję magnez, wrzucam do wody i piję sobie w ten sposób. To jest smaczniejsze niż łykać kolejną tabletkę. Masło orzechowe, do tego melatonina z melisą w sprayu. To jest bardzo fajne, dajecie sobie to na język przed snem. Tak około dwadzieścia minut czujecie, że was to wycisza, uspokaja, łatwiej się zasypia. I do tego moje ulubione chipsy paprykowe, solone i chili limonka. Jak pamiętacie, kiedyś lejsy były takie zielone, limonkowe, moje ulubione. Nie ma już ich oczywiście, bo, bo to smakuje jak te lejsy, które kiedyś były. Uwielbiam to. Także to wszystko macie w korzystnej cenie, jak coś to link w opisie. I mam nadzieję, że tym unboxingiem kilku rzeczy urozmaiciłem tego vloga i udaję, że życie influencera jest ciekawe, a tak naprawdę takie paczki przychodzą mi raz na miesiąc. I moje życie jest nudne. <laughs> Słuchajcie, mała aktualizacja, jest godzina trzynasta czterdzieści pięć. Ja jeszcze nic nie jadłem, bo stał się mały wypadek. Pamiętacie, jak powiedziałem wam, że żeby uważać, bo Monty może mi zepsuć obiektyw za dziesięć tysięcy złotych się na niego rzucić? Czy nie zaatakuje mi go zaraz i nie zrzuci obiektywu za dziesięć tysięcy? Nie, nie zrobiła tego. Była bardzo grzeczna, wszystko było super. Stał kubek herbaty na stole przy moim laptopie i Marta nie dopilnowała Monty. Tak, Marta, to twoja wina. Nie dopilnowała psa i ten pies wywrócił kubek z herbatą, a herbata wylała się na mojego laptopa. I mój laptop się zalał. Nie działa, nie chce się włączyć i muszę jechać teraz kupić nowego, bo muszę ten film wam zmontować. Ogólnie dzisiejszy dzień jest dość zwariowany i może i to dobrze, bo zobaczycie, jak funkcjonuje i jak jem w takie dni zabiegane, czyli takie jak większość dni mam w ciągu swojego tygodnia, bo moje dni nie wyglądają tak, że ja sobie wstaję i moim zadaniem w ciągu dnia jest tylko zjeść posiłki i sobie leżeć na kanapie, bo myślicie, że tak wygląda, może niektórzy z was myślą, że tak wygląda moja praca. W prawdziwym życiu ja dziesięć dwanaście godzin dziennie pracuję, ciągle też jestem zabiegany i tak jak wy, ciągle nie mam czasu. Także no właśnie, jest godzina zaraz czternasta, ja jadłem tylko jeden posiłek. I tak życie czasem się toczy, ale oczywiście nic się nie dzieje, bo dieta z mojej aplikacji dostosowuje się do mnie, a nie ja muszę dostosowywać się do niej. Także spokojnie, wszystko sobie ogarniemy, jadę kupić laptopa, wrócę, pokażę wam, jak zrobić sobie, pewnie jakiegoś shake'a zrobię, żeby szybko nadrobić kalorie. No i pokażę wam, jak funkcjonuje właśnie w takie dni. Także jedziemy, właśnie zapaliło mi się zielone światło i może zdążę, może nie, bo jakiś d*** przede mną nie jedzie, tylko się zawahał. Zdążyliśmy na pomarańczowym, ale policja tego nie ogląda, bo kamerkę mam tu, a nie tam. I jedziemy, proszę państwa. Zaraz przewróci mi się aparat. Jeszcze aparat będę musiał kupić nowy, kurde, nie nagrywaj podczas jazdy. To niebezpieczne. Wyłączam was i jedziemy.
No i co może to miał być najtańszy dzień jedzenia? A! Kolejny posiłek wyszedł nas pięć i pół tysiąca. Jest piętnasta, a ja zjadłem dzisiaj tylko jeden posiłek jajecznicę i jeszcze te wafle z dżemem. Także ratujemy się posiłkiem pod tytułem domowy gainer, czyli po prostu zamiennik obiadu w płynie. Będziemy dodawać mleko, odżywkę białkową, banana, masło orzechowe, kakao w proszku i płatki owsiane. Oczywiście, jeśli nie macie odżywki białkowej, na przykład chcielibyście zrobić taki przepis, to załóżmy moja aplikacja, klikniecie sobie zamienniki, to wam pokazuję. Możecie użyć po prostu skyra albo twaróg, bez znaczenia. Także szybko robimy to, siedemset pięćdziesiąt kalorii, czterdzieści dziewięć białka, dwadzieścia siedem tłuszczy i osiemdziesiąt gramów węglowodanów. Jak skomentujesz to, że przez ciebie zalał mi się mój laptop?
Cieszę się bardzo. Ponieważ tak.
Cieszysz się? Czemu?
Miałeś taką obrzydliwą ładowarkę i po prostu nie mogłam na nią patrzeć. I w końcu już będziesz miał czystą i nową.
<laughs> Pokażę wam tą ładowarkę w ogóle.
No nie, to jest wstyd moim zdaniem pokazywać coś takiego.
Spójrzcie na to. I to nie jest, że pies to pogryzł. To jeszcze przed psem to było. To wygląda jak wygląda. I to była moja ładowarka. W ogóle ten laptop to ja nie wiem.
No dla mnie to przypał totalny.
Chyba z czternaście lat. No przypał. Jakbym miał wam tak powiedzieć, czego nienawidzę w dietetyce i do dzisiejszych czasów nadal jest to praktykowane przez dietetyków. Mnie też tego na studiach uczono, to żeby rozpisywać jadłospisy takie, że w dane dni macie dane posiłki z góry narzucone i musicie jechać na skle- do sklepu na przykład raz w tygodniu, zrobić zakupy, a potem macie sztywno powiedziane, co macie jeść. Nienawidzę tego. Zobaczcie, dzisiaj miałem taką sytuację, że nagle musiałem jechać, coś kupić. No, jak będziecie sobie tak sztywne diety na głowę narzucać, to jaka jest szansa, że przetrwacie dłużej na tym niż kilka dni? No, nie, żadna, no nie ma takiej szansy. Naprawdę życie jest tak w dzisiejszych czasach szybkie, dynamiczne, tyle się zmienia, że nie jesteśmy w stanie zaplanować takich rzeczy i dlatego my w naszej aplikacji mamy taką dietę, że samemu ludzie wybierają posiłki, które chcą jeść. Oczywiście ktoś może zaplanować sobie miesiąc do przodu, zrobić listę zakupów, jeśli są takie osoby, to oczywiście mogą to zrobić, ale dla większości ludzi nasz system wygląda w ten sposób, że oni wchodzą sobie i codziennie wybierają po prostu posiłki. Wiadomo, dzień wcześniej można sobie pewne rzeczy zaplanować, no bo bez żadnego planowania też jest, też jest ciężko, bo trzeba jednak na zakupach jakieś rzeczy kupić i tak dalej. Ale wiecie, o co mi chodzi. Gdyby nie ten shake w tym momencie, już bym się poddał, gdybym był na normalnej diecie, a się nie poddałem i właśnie to jest cudowne w daily diecie i naszej aplikacji, ogólnie w elastycznych dietach i taką dietę też powinniście mieć. No i słuchajcie, powoli zbliżamy się do końca tego vloga. Teraz wam opowiem, jak wyglądały moje kolejne dwa posiłki, ale nie chcę tego jakoś rozwlekać, bo ten vlog i tak będzie mieć ponad dwadzieścia minut. Aczkolwiek szczerze mówiąc, nie przeszkadza mi to w żaden sposób, wręcz przeciwnie. Czuję, że w takich dłuższych filmach, gdzie nie daję muzyki w tle, nie daję nie wiadomo ile montażu, po prostu mogę być sobą i mam nadzieję, mam nadzieję, że czujecie tę autentyczność po drugiej stronie ekranu.
Taką mam nadzieję, dajcie znać w komentarzach, bo czasem wiecie, tak na siłę, jak chce się upchać content w dziesięć minut, szybkie cięcia, szybko mówi się, to nie jest się sobą i nie o to w tym wszystkim chyba chodzi, nie? Ja chcę być w swoich filmach sobą. A więc tak, y, zapiekanki. Zrobiłem sobie na szybko zapiekanki, wziąłem po prostu bagietkę, wydłubałem ten środek, żeby było więcej farszu, dałem ser, szynkę i co najważniejsze starte pieczarki, bo dzięki temu one nie będą surowe i będą takie mięciutkie, także to jest ważne. Ale będzie pyszniutkie. Na koniec polałem keczupem i gotowe. A w międzyczasie, jak robiłem sobie te zapiekanki, to zalałem wrzątkiem galaretkę w proszku, wstawiłem do lodówki, potem na balkon i miałem ją tam po kilku godzinach gotową na kolejny posiłek i ostatni tym samym tego dnia. Smakują tak, jak wyglądają.
Pyszne, ten środek mega. I to, że są pieczarki starte, to tak to zmienia w porównaniu do tego, jak są pokrojone.
No i słuchajcie, dzień dobiegł końca, dawno nie miałem tak zwariowanego dnia, jest godzina dwudziesta druga czterdzieści cztery, normalnie o tej godzinie to już bym spał, a ja nadal dzisiaj nie zjadłem kolacji, także wyobraźcie sobie, jak to był zwariowany dzień, a to wszystko przez tego laptopa i te wszystkie inne rzeczy. Czeka na mnie galaretka z skyrem waniliowym i granolą na kolację i mój dzień cały podliczyłem sobie, ile kosztował, bo tak jak mówiłem wam na początku filmu, postaram się jak najtaniej zjeść. To ta galaretka około czternaście złotych mnie kosztowała, wiadomo, dało się taniej, bo zamiast malin mogłem użyć jakieś inne owoce sezonowe, nie wiem, jakieś jabłka czy nawet truskawki mrożone, zawsze taniej niż maliny. Zapiekanki wcześniejsze kosztowały dziewięć złotych, bo nie mówiłem. Gainer, czyli ten domowy taki shake, osiem złotych, jajecznica siedem i te wafle dwa złote. Wszystko wyniosło mi około trzydzieści złotych. Myślę, że mogłem spokojnie to w dwadzieścia pięć złotych za-, zamknąć, jakbym używał innych produktów. Więc po inflacji, tak jak studiowałem, myślę, że to mogło kosztować w tamtych czasach te, ile Marta my lat temu studiowaliśmy? Czyli załóżmy tam, że to osiem lat temu zamknąłbym ten dzień jedzenia w dwadzieścia złotych, także można powiedzieć, że w miarę po studencku dzisiaj zjadłem dla Was. Kolejny film, bo tak sobie pomyślałem dzisiaj, co mógłbym nagrać w kolejnym filmie i tak sobie pomyślałem, że na przykład pokazałbym Wam, jakbym się odżywiał, gdybym cały dzień był poza domem, więc z chęcią pokażę Wam taki cały dzień jedzenia. Dajcie znać w komentarzu, co wam się, jak Wam się podoba ten pomysł. No i oczywiście zachęcam Was do pobierania mojej aplikacji, macie ją w opisie, jeśli chcecie jeść i trenować tak jak ja, gdzie wybieracie sobie jakie chcecie posiłki i tak dalej. Naprawdę polecam apkę, bo mamy już ponad dwa tysiące użytkowników i cały czas ją aktualizujemy, dodajemy nowe przepisy, treningi. Dziękuję Wam za oglądanie jeszcze raz, pozdrawiam serdecznie, Szymon Strzałkowski, Twój ulubiony
Zapraszam na kanał Marcia, do widzenia.
Ej, twój ulubiony magister dietetyki i trener personalny. <laughs>